Mi się podoba, bo na przykład ja kocham na przykład, ja na przykład lubię watę cukrową, kocham cukier w ogóle. Dmuchańce tak średnio, ale na przykład lubię kucyki, lubię jazdę konną. No i właśnie prawie wszystko mi się tu podoba.
Jest fajnie, bo jest koń i też są dmuchańce.
Dzisiaj to jest taki dzień tak naprawdę, kiedy możemy dzieciom dać tą radość i tą przyjemność z przebywania na świeżym powietrzu. Jest szereg konkursów z nagrodami.
Pogoda i atrakcje były zapewnione. Najmłodsi bez limitów korzystali z dmuchańców, waty cukrowej czy zabaw animacyjnych. Radość jest wymalowana na buziach dzieci. Zadowolenia nie kryją też rodzice.
Jest fajnie, co roku przychodzimy tu z żoną, z dziećmi. Jest bardzo dobra impreza zorganizowana dla dzieci i ogólnie jest super.
Spółdzielczy Dzień Dziecka to coroczna, stała już impreza organizowana przez zarząd spółdzielni.
Mamy niesamowitą ilość prezentów dla dzieci, także dzisiejsze dzieci, które przyszły na dzisiejszy Spółdzielczy Dzień Dziecka, zostaną zasypane różnego rodzaju gadżetami, nie tylko atrakcjami, które się dzieją tutaj w tej chwili i są różnego rodzaju konkursy realizowane, ale również mamy co najmniej 6 dużych pudeł nagród, więc myślę, że każde dziecko wyjdzie nie z jedną, a co najmniej z 6, z 7 nagrodami za dzisiejsze uczestnictwo w różnego rodzaju konkursach.